Zgodnie z prognozami załamanie pogody na trasie Elmotu nadeszło w nocy z soboty na niedzielę. Zrobiło się zimno, wiał silny wiatr, padał deszcz, a w górnych partiach gór Sowich spadł nawet śnieg. Jako pierwsi na trasę niedzielnego drugiego etapu rajdu wyruszyli liderzy Michał i Grzegorz Bębenkowie w Mitsubishi Lancer Evo 8. Ich taktyka zakładała spokojną jazdę, tempem pozwalającym na utrzymanie przewagi do mety zawodów. Plan zrealizowali w 100% i na mecie mogli się cieszyć z drugiej w karierze wygranej w rajdowych samochodowych Mistrzostwach Polski. Bracia Bębenkowie zostali oczywiście pierwszymi liderami Mistrzostw Polski.
Chyba gradu tylko brakowało, bo był deszcz, śnieg, wszystko i nawet rano gdzieś był przymrozek w górnych częściach odcinków. Dobrze, dobrze nam się jechało. Tutaj odcinek Michałkowa, no nas naprawdę potwornie ciężki odcinek. Myśmy nie chcieli się wydawać w walkę chłopaki walczyli o drugie, trzecie miejsca, więc niepotrzebne było nam się wdawanie jakby w tą walkę i staraliśmy się kontrolować sytuację, tą przewagę, którą mieliśmy, no utrzymaliśmy praktycznie do mety.
Fatalne warunki pogodowe panujące drugiego dnia rajdu z pewnością nie ułatwiały zadania Grzegorzowi Grzybowi i Przemysławowi Mazurowi, dysponującym samochodem z napędem na przednią oś. Szybko okazało się jednak, że mistrz Polski Super 1600 jest w stanie skutecznie odeprzeć ataki goniących go czteronapędówek. W bardzo dobrym stylu rzeszowski kierowca osiągnął metę na drugim miejscu w klasyfikacji generalnej i pierwszym w swojej klasie.
No bardzo ciężka, bardzo ciężka próba dla nas. Cały dzień było niesamowicie ślisko, wręcz śnieg był na jednym z OS-ów. No my jechaliśmy jak najszybciej potrafiliśmy, staraliśmy się odpierać ataki samochodów grupy N i cieszymy się bardzo, że nam się to udało.
Maciejowie Lubiak i Wisławski, dysponujący znacznie lepiej nadającym się do jazdy po śliskim Mitsubishi Lancerem Evo 8 MR, nie byli jednak w stanie odrobić strat do Grzyba. Nie mogli sobie jednak pozwolić także na spokojniejszą jazdę. Podczas drugiego etapu toczyli bowiem zaciętą walkę o trzecie miejsce. Mimo problemów z dyferencjałem udało im się wyjść z niej zwycięsko. Najniższy stopień podium ponad 1,5 minuty za zwycięzcą.
No dużo się działo, szczególnie, że ja i Zbyszek mieliśmy auto popsute, tylni defer padł mi, jechałem właściwie na ustawieniach śniegowych, czyli cały napęd był na przednie koła. No przedostatnie dwa odcinki pojechałem bardzo szybko, pomimo tych problemów technicznych udało mi się wygrać. Ostatni odcinek pojechałem na czuja. Uważam, że cały rajd są niespodzianki moje, poznając samochód, co chwilę coś wychodziło. Jest dużo pracy, myślę, do rajdu polskiego przed nami w przygotowaniu tego auta, żeby wykorzystać jego w końcu walory i to, że jest to nowy samochód w najnowszej specyfikacji.
Zbigniew Gabryś i Robert Hundla w niedzielę zaatakowali pozycję Lubiaka. Wygrali 2 z 3 OS-ów pierwszej pętli i wyprzedzili głównego rywala. Niestety podczas drugiej pętli w ich Lancerze Evo 7 zawiodła skrzynia biegów, co spowodowało ponad minutową stratę i ostatecznie kierowca z Brzeszcz ukończył zawody na czwartej pozycji.
No wszystko było dobrze do OS-u drugiego w tej pętli na Michałkowej rozsypała się skrzynia biegów, zostaliśmy na jednym biegu. No i praktycznie w połowę OS-u jechaliśmy tym jednym biegiem, także tam sporo straciliśmy. No, później był problem w ogóle wystartować do OS-u Kamionki, gdzie musieliśmy z drugiego biegu, bo nie ma pierwszego, piątego i OS Kamionki pokonaliśmy jednym biegiem. Z górki nawet włączając luz, wciskając sprzęgło, bo bardzo mocno rzęziło. Ale jakoś się udało obronić tą czwartą pozycję w klasyfikacji generalnej i trzecią w grupie N, także jestem zadowolony, ale no jeszcze musimy dotrzeć na rampę i do parku, także mam nadzieję, że to się uda.
Maciej Oleksowicz i Andrzej Obrębowski kompletnie nie trafili z wyborem opon na pierwszą niedzielną pętlę. Stracili dystans do Lubiaka i Gabrysia i mimo znacznie lepszych wyników na trzech kończących zmagania OS-ach nie mieli już szans na poprawienie swojej piątej pozycji. Tak czy inaczej mogą zaliczyć rajd do udanych.
Trasa rajdu była bardzo trudna. No, pierwsze odcinki tak jechaliśmy dosyć powoli, ostrożnie, później już jechało nam się bardzo dobrze. I myślę, że czasy też były dobre. Utrzymaliśmy pozycję, którą mieliśmy z zeszłego dnia i taki był plan.
Tomasz Kuchar i Jakub Gerber nie zaliczą niedzielnego etapu do udanych. Kierowca wciąż walczył o utrzymanie Subaru Impreza na drodze. Do tego doszły jeszcze straty spowodowane dwukrotnym przebiciem opony. Koniec końców wrocławski kierowca spadł z szóstego na ósme miejsce w generalce zawodów. Nie miał więc specjalnych powodów do radości. Dobrze rozpoczął dzień Stefan Karnabal, który wygrał inauguracyjną próbę z Dziećmorowic do Jedliny. Niestety na kolejnej uderzył w barierę i odpadł z rajdu. Michał Kościuszko i Jarosław Baran spisywali się drugiego dnia bardzo dobrze. Nie tylko udało im się utrzymać drugie miejsce w klasie Super 1600, ale też zanotowali spory awans w generalce z ósmego na szóste miejsce. Do najlepszego w swojej kategorii Grzyba stracili 3 minuty i 10 sekund.
Dzisiaj mi się jechało ciężko, ponieważ ta pogoda rzeczywiście była dla samochodów czteronapędowych, aczkolwiek udało nam się awansować z 18 miejsca wczoraj, dzisiaj na szóste w klasyfikacji generalnej, drugie w Super 1600. Jestem szczęśliwy z tego powodu. Jechaliśmy równo, bez większych błędów. Mieliśmy problem jedynie na pierwszej pętli, gdzie nie trafiliśmy z oponami, lekkie straty czasowe, ale cieszę się, że jesteśmy na mecie bez większych błędów.
Pozycję Kościuszki ostro atakowali Mariusz Pelikański i Daniel Dymurski, jednak awaria drążka zmiany biegów w ich Peugeot 206 Super 1600 uniemożliwiła im skuteczną walkę. Mimo koncertowej jazdy, ukoronowanej dwoma zwycięstwami OS-owymi, Pelikan musiał zadowolić się trzecim miejscem w klasie i siódmym w klasyfikacji generalnej rajdu Elmot Remi.
Sebastian Frycz i Maciej Wodniak również planowali awans w klasie Super 1600. Kierowca Fiata przeszedł nawet Pelikańskiego po drugiej lokacie w generalce na OS9, ale już na następnej próbie uszkodził koło i wycofał się z zawodów. Piotr Adamus i Magda Zacharko zaczęli dzień pechowo. Niemal cały pierwszy OS pokonywali na kapciu, a strata tym spowodowana pozbawiła załogę Peugeot 206 Super 1600 jakichkolwiek szans na poprawienie swojej pozycji. Po odpadnięciu Frycza awansowali na czwarte miejsce w Super 1600 i tak też ukończyli zawody. W generalce 10. pozycja. Damian Gielata i Zbigniew Cieślar drugiego dnia awansowali z 12 na 9. miejsce w klasyfikacji. Na ostatnim OS-ie rajdu pokazali się z bardzo dobrej strony i zanotowali drugi czas. Mariusz Stec i Zbigniew Gruszka borykali się z przerywającym silnikiem ich Lancera Evo 6. Mimo problemów technicznych awansowali z 13 na 11 pozycję. Gdyby nie awaria, mogło być jeszcze lepiej. Radosław Typa i Wojciech Żuk drugiego dnia poprawili swoją pozycję o dwa oczka. Na mecie zameldowali się na 12. miejscu. Michał Duda i Robert Gliwiak wycofali się z rywalizacji po 12. odcinku specjalnym.
Marcin Turski i Dariusz Burkat wciąż z przygodami. Podczas pierwszej pętli na Michałkowej zmieniali przebite koło. Zanotowali kolejne straty i ostatecznie osiągnęli metę na 14. pozycji w klasyfikacji generalnej. Marcin Bełtowski i Bartosz Siodła ukończyli rajd na 15. pozycji w generalce, zamykając stawkę samochodów z napędem na 4 koła. Marcin Abramowski i Piotr Saczuk osiągnęli metę na 13. miejscu w klasyfikacji generalnej. 13 załóg, w tym 5 debiutantów, wystartowało w pierwszej eliminacji rajdowego Pucharu Peugeot i mimo bardzo trudnych warunków wszystkie osiągnęły metę w Świdnicy. Już początek rajdu zapowiadał niespodzianki. Co prawda pierwszy odcinek specjalny wygrali Kamil Butruk i Maciej Wilk, ale w czołówce znalazły się załogi, które w pucharze startowały po raz pierwszy. Kajetan Kajetanowicz i Aleksandra Masiuk, Jacek Woszuk i Wojciech Brejlak oraz Łukasz Habaj i Jacek Spętany. Po drugim OS-ie na prowadzenie wyszli Łukasz Witas i Michał Kuśnierz, ale na kolejnej próbie ich samochód wypadł z trasy i jedni z kandydatów do mistrzowskiego tytułu stracili wiele sekund. Nowymi liderami zostali Kajetanowicz i Masiuk, którzy utrzymali prowadzenie już do końca zawodów. Interesujący pojedynek trwał tymczasem za ich plecami. Już na pierwszej niedzielnej próbie Butruk wyprzedził Woszuka, awansując na drugie miejsce. Przyspieszyli też rutyniarze Witas, Poloński i Piotr Leoniec. Na kolejnym odcinku Woszuk odzyskał pozycję wicelidera. Tymczasem Butruka atakowali Poloński, Leoniec, Witas i Wypych. Na 12. OS-ie Poloński wyprzedził Butruka, awansując na trzecie miejsce. Niestety uderzenie w krawężnik spowodowało skrzywienie wahacza w jego samochodzie, co nie pozwoliło na szybką jazdę na ostatnich dwóch odcinkach. Swoją szansę wykorzystali Butruk i Kuśnierz, którzy zdołali wyprzedzić rywala i zająć najniższe miejsce na podium. A oto zwycięzcy 33. rajdu Elmot Remi, Michał i Grzegorz Bębenkowie na mecie.
Grzegorz Grzyb i Przemysław Mazur najlepsi w Super 1600 i drudzy w generalce zawodów. Ich Bolix Shell Helix Rally Team wygrał klasyfikację zespołów sponsorskich.
W tak trudnych warunkach również wytrzymali na
A oto trzy najlepsze załogi rajdu na podium.